Coraz więcej czynności wykonujemy w internecie z tego względu, że jest to po prostu dla nas wygodne. Internet daje też możliwość na kontakt z drugą osobą, czy nawet grupą osób, z czego warto korzystać w różnych sytuacjach. Mam na imię Bartek, a dzisiejszy odcinek skierowany jest ku osobom, które jeszcze z dobrodziejstw tej technologii nie korzystały. Także jeżeli jesteście obeznani w temacie wideokonferencji, prawdopodobnie niewiele się z tego odcinka dowiecie, ale za to możecie go podesłać swoim babciom, mamom, tatom czy rodzinie, która do tej pory jeszcze nie znała tych rozwiązań. Na pierwszy ogień idzie WhatsApp. Zakładanie konta na tej platformie jest bardzo szybkie. Wystarczy podać imię i numer telefonu. Otrzymujemy potem SMS-a z kodem, który jest automatycznie sczytywany przez telefon. W niektórych przypadkach trzeba go wpisać ręcznie. Następnie zachęcam Was do udzielenia dostępu aplikacji do kontaktów, bo dzięki temu będziecie mieli listę osób, z którymi możemy się skontaktować, która również korzysta z WhatsApp. Jeżeli osoba, do której chcemy zadzwonić, nie ma jeszcze konta, to możemy wysłać jej zaproszenie. OK, wybieramy osobę, do której chcemy zadzwonić i naciskamy na słuchawkę lub kamerę, w zależności czy ma być to połączenie głosowe czy wideo. Fajne jest to, że możemy okno rozmowy sobie zmniejszyć i w czasie rozmowy wideo robić coś innego na telefonie, widząc jednocześnie drugą osobę. Tworzenie grupy osób, na przykład żeby rodzinie spotkać się przez internet, jest równie proste. W bieżącej rozmowie możemy nacisnąć na przycisk w górnym prawym rogu lub można też wejść w ostatnią zakładkę i nacisnąć Nowa grupa. Drugim bardzo popularnym i wygodnym rozwiązaniem jest Messenger. Jest to komunikator Facebooka, ale to nie oznacza, że od razu musicie mieć konto na Facebooku. Jeżeli nie macie aplikacji, to musicie wejść w swój sklep w telefonie. Dla Androida jest to Google Play, w przypadku smartfonów od Apple App Store, a następnie wybrać program. Jeżeli nie macie konta, to je zakładamy. Proces jest szybki, wymaga podania imienia i nazwiska, daty urodzenia. Nie lubimy o tym mówić, ale w tym przypadku akurat trzeba. Oraz numer telefonu. Tym się nie musicie martwić, numer potem można ukryć w aplikacji i nikt niepowołany nie będzie miał do niego dostępu. Skoro już wszyscy na pokładzie, czas się z kimś skontaktować. Znajdźmy teraz osobę, z którą chcemy porozmawiać. Możecie skorzystać z bieżącej listy konwersacji lub wyszukać nową osobę, naciskając na długopis w górnym prawym rogu. Wpisujemy imię i nazwisko i wybieramy daną osobę. Teraz wystarczy, że naciśniecie na niebieską kamerę i nawiązujemy ze sobą połączenie. Jeżeli nie macie połączonego Facebooka z kontem na Messengerze, to najpierw musimy uzyskać zgodę na kontakt od drugiej osoby. W tym celu wystarczy na przykład przywitać się z drugą osobą, a ona musi odpowiedzieć na waszą wiadomość. Co jeżeli chcemy porozmawiać grupowo na Messengerze? Sytuacja analogiczna. Naciskamy na długopis, wpisujemy imię i nazwisko pierwszej osoby, następnie drugiej, trzeciej i tak dalej. Lub możemy utworzyć grupę z osobami, z którymi już wcześniej mieliśmy kontakt. Oczywiście nie jest powiedziane, że to wy musicie wykonywać pierwszy krok. Jeżeli ktoś do was dzwoni, wystarczy odebrać połączenie i upewnić się, że macie włączony mikrofon i wideo.
Z Messengera możecie też korzystać na komputerze, a czynności są analogiczne. Przypominam tylko, że wideo połączenia nie są dostępne w przeglądarce Safari na MacBookach. W takiej sytuacji trzeba korzystać na przykład z przeglądarki Google Chrome. Jeżeli Messenger nie przypadł Wam do gustu, to możecie korzystać z WhatsApp lub też odwrotnie. Trzecią moją propozycją są Google Hangouts. Niedoceniana platforma pozwalająca na bardzo proste połączenie się z rodziną czy też znajomymi. Do jej obsługi potrzebujemy mieć założone konto na Gmailu, ale jeżeli posiadacie telefon z Androidem, to już pewnie takowe posiadacie. Nie potrzebujecie żadnych aplikacji na komputerze czy też telefonie, żeby móc nawiązać wideo połączenie. Wystarczy, że osoba zakładająca rozmowę wyśle do Was link do rozmowy, który następnie wkleicie w swoją przeglądarkę i naciśniecie w opcjach na wersja komputerowa. Jeżeli chcecie cieszyć się wielofunkcjonalnością na telefonie, to możecie pobrać dedykowaną aplikację, ale nie jest to konieczne. Oczywiście Google Hangouts również dobrze działają na komputerze.
Jeżeli chcecie wyglądać korzystnie w trakcie rozmawiania przez wideorozmowy, to warto trzymać telefon czy jakiekolwiek inne urządzenie, przez które rozmawiacie, właśnie na wprost naszej twarzy. Z tego względu, że jeżeli trzymamy dzisiaj telefon od dołu, nasza twarz nienaturalnie wtedy jest grubsza. Od góry jest nienaturalnie wyszczuplona, także najlepsze proporcje mamy wtedy, gdy patrzymy na wprost. Oczywiście najważniejsze jest jednak to, żeby nam było wygodnie, więc telefon możecie sobie odłożyć na stole czy na poduszce, gdziekolwiek chcecie, bo najważniejsze jest jednak to, żeby rozmawiać ze znajomymi i było nam po prostu wygodnie. To wszystko z mojej strony, widzimy się oczywiście w kolejnych odcinkach, a ja życzę Wam długich rozmów. Cześć i do zobaczenia.